Pokój i dobro. Dzisiaj obchodzimy uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Józefa, o którym fragment Ewangelii świętego Mateusza przeznaczony na dzisiejszy dzień mówi, że był człowiekiem sprawiedliwym. Józef przeżywa duchowe zmagania. Po tym, jak dowiedział się, że poślubiona przez niego Maryja jest brzemienna, zamierzał oddalić ją, aby, jak mówi Ewangelia, nie narazić jej na zniesławienie. I wtedy interweniuje Bóg. Anioł Pański ukazuje się Józefowi we śnie i mówi: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Dlaczego anioł rozpoczyna swoją przemowę od słów nie bój się? Czego boi się Józef? Obmowy, wzięcia na języki, zniesławienia. A może boi się, że mimo dobrych chęci nie będzie już umiał szczerze kochać Maryi, że zawsze pozostanie mu w sercu jakiś cień podejrzliwości, zawód złamanego zaufania. Obecność Boża rozwiewa te obawy i sprawia, że Józef może kochać Maryję i narodzone przez nią dziecko całym sercem. A czego ja się boję? Jakie są dzisiaj moje obawy i lęki? Chcę zawierzyć je świętemu Józefowi, z nim je przezwyciężać i całym sercem pełnić wolę Bożą w swoim życiu.